Ops, prawie mi telefon zepsuł. Chodź, nie, idziemy dzisiaj tędy sobie. Chodź. A, siku teraz się zachciało magicznie. Już? Chodź. Tędy. Tędy. Chodź. Tutaj. Kuźwa, jeszcze specjalnie się takim psikadłem ze spirytem obsikałem, żeby mnie komary, mówię, nie żarły, a to człowieku i tak lecą. Głupie te komary jakie. Muszę zabór sobie kupić, bo znowu go szlak trafił. Chcę sobie. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. No i dałem ostatnio jedno klejenie i je wytrzymał jakiś czas temu zaworowi. A teraz go chyba za krótko suszyłem, coś mi się wydaje. Jego szlak trafił. Ale to nic. Spróbuję jeszcze raz, żeby przez noc postał. I zobaczę, co on na to. Ale coś mi się to nie podoba. Będę musiał jutro sobie zawór kupić drugi.
I najzwyczajniej znowu zmienić. I do tego najlepiej klucza. Bo nie wiem, czy będę teraz miał klucz. Żabę ostatnio rozpindoliłem. Przydałaby się żaba. Wytłukłem ją co zamiast młotkiem i pękła. Chodź. Te uruksraje znowu coś tam płaczą. Pewnie za dużo ćpanka. I znowu z tą Manią Esz, co jej nie znam. Klauny wymyślają sobie. Ten pewnie raj jakichś kurwa dziwnych akcji. Dalej sobie nie może tej działki odrobić. Aha. Rozumiesz? Bo ja nie. Chodź. Po grzybach udaje cwaniaczka, to nie żryj. Tam prędzej suszone się to. Oj. Uda się czy się nie uda? Udało się. Znowu wcisnąłem guzik od zasilania. Ale przytrzymałem go, żeby się pojawiło power menu. I włączyłem je. Jest git. Chodź nie. Gdzie ty idziesz?
Tacy koledzy. Co nie zrobisz, to wszystko twoi koledzy ci obszczą. Tacy koledzy. To nie są koledzy, to jest po prostu kolejna generacja pajaców, którzy myślą, że sobie niszcząc czyjeś życie, podkopując, znajdą sobie tanią siłę roboczą, która będzie na nich napierdalać, a oni będą z tego zbijać, kurwa, yy, owoce ich pracy cudzej. Bo wiecie, na uczelni dzisiaj ludzie siedzieć za biurkami i zarządzać. A rączki to nie do pracy. Nie, to tylko zbierać, liczyć hajs i złotouści, żeby pierdolić głupoty. Jakieś wymyślać, kurwa, niestworzone historie i tak dalej. Tak. Jedni się rodzą z zapałem do pracy, inni się rodzą z zapałem do gadania, a inni się rodzą w ogóle z zapałem. Najczęściej słomianym. I tyle. Będziesz teraz wszystkie kwiatowiska obwąchiwać, Freja. Serio. Piniatki cenie to hotel. Patyka się wystraszyłaś? Aha, ciekawe do czego? Do roweru? Bo ile tych pajęczyn, człowieku. Oj, weekend pindolną. Po weekendzie. Dobra, chodźmy, bo weekend idzie.
To są bezczelne gałąź. Trzeba jakieś małe ognisko rozpalić, żeby te komary się odpindoliły. Już? To co sobie może zrobić porządek. Z sobą zrób. O, ten mówi, że został dzisiaj zdiagnozowany jako psychopata. W końcu ktoś to zrobił. Czy ja?